Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Porozmawiamy sobie na temat odliczenia V A T z faktury wystawionej na nabywcę, na podatnika sprzed zarejestrowania go do V A T-u. O co chodzi? Omówimy to sobie na przykładowej, ciekawej interpretacji. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jako osoba fizyczna, nie prowadząca działalności gospodarczej, macie ochotę nabyć sobie domek letniskowy. Tak, gdzieś tam wybudowany przez dewelopera na rynku pierwotnym. Chcecie na własne potrzeby osobiste, rekreacyjne, wypoczynkowe, rodzinne taki domek sobie nabyć. Nabywacie taki domek, dostajecie fakturę. Faktura jest imienna na wasze imię, nazwisko Jan Kowalski, jakiś tam adres zamieszkania pewnie wskazujecie. N I P-u nie podajecie, nie posługujecie się N I P-em, być może nawet go nie macie, a jeżeli macie, to się tym N I P-em nie posługujecie. Zakup jest prywatny, oczywiście na fakturze jest V A T, którego nie odliczacie, działacie prywatnie. Ale po chwili, po jakimś czasie wasze pomysły się zmieniają i uznajecie, że nie będziecie tego domku wykorzystywać prywatnie na cele wypoczynkowe, albo będziecie, ale nie wyłącznie. Stwierdzacie, że chcielibyście ten domek wykorzystywać w sposób komercyjny, czyli wynajmować go krótkoterminowo w okresach, kiedy tam nie przebywacie, czy w okresach, kiedy jest ładna pogoda, jest sezon turystyczny, wakacyjny. I wobec powyższego pojawia się pytanie, czy można odzyskać, czy w ogóle odliczyć V A T z faktury, którą otrzymaliście od tego dewelopera, zanim w ogóle zaczęliście myśleć o sobie jako o osobach prowadzących komercyjną aktywność i z takiej faktury, gdzie w ogóle nie ma nawet waszego N I P-u wskazanego. Odpowiedź jest pozytywna. To znaczy, jeżeli zarejestrujecie się do V A T-u, tak, złożycie zgłoszenie rejestracyjne V A T R i będziecie chcieli odliczyć V A T z faktury wystawionej przed formalnym zarejestrowaniem do V A T-u, czy nawet wystawionej przed momentem, gdy w ogóle wpadliście na pomysł, że będziecie prowadzić jakąś komercyjną aktywność w zakresie najmu krótkoterminowego, to jak najbardziej takie odliczenie jest możliwe. Mało tego, już organy podatkowe tak uważają. Kiedyś to nie było takie oczywiste, organy podatkowe to negowały. Ci, którzy walczyli z tymi poglądami, wskazywali na orzecznictwo unijne. Im często się udawało wygrać z tymi organami podatkowymi po kilku latach w sądzie. A teraz jest dużo prościej, bo organy podatkowe już na etapie organu podatkowego, już na etapie administracyjnym akceptują fakt, że można odliczyć V A T przed rejestracją, z faktury wystawionej przed rejestracją, jeżeli oczywiście, i tu zasady ogólne V A T-u, tenże nabywany towar czy usługa będzie służył do generowania działalności opodatkowanej, a takowa u nas wystąpi, no bo wynajem krótkoterminowy czy realizowanie usługi zakwaterowania taką aktywnością opodatkowaną V A T-em jest. Jeżeli chodzi o okres, w jakim ten V A T można odliczyć, to tutaj są zasady ogólne. Organ podatkowy słusznie mówi, że możemy odliczyć taki V A T w miesiącu czy w okresie otrzymania faktury i dwóch, czy obecnie trzech kolejnych okresach czy miesiącach rozliczeniowych, a jeżeli chodzi o kwartały, to dwa kolejne kwartały. I nawet jeżeli zarejestrujemy się dużo później do V A T-u, to tu problemu nie będzie. Po prostu będziemy musieli złożyć zaległe deklaracje podatkowe za okres, kiedy z tego prawa do odliczenia korzystamy. Także moi kochani, nawet jeżeli po jakimś czasie zmienicie zamysł co do nabywanego towaru i usługi i z zamiaru wykorzystywania prywatnie tych zakupów zdecydujecie się pójść w kierunku komercyjnym, gospodarczym, czy jeżeli po prostu będziecie bardzo szybko jakieś zakupy dokonywać i nie zdążycie jeszcze zarejestrować się do V A T-u, a chcielibyście, to w jednym i w drugim przypadku takie odliczenie Wam nie przepadnie. Przypomnę, że tak zwane w przybliżeniu pięć lat jest na zrealizowanie swojego prawa do odliczenia. Sygnatura czy znak interpretacji, którą tutaj omawiam, ale ich jest obecnie tak naprawdę setki, są pozytywne, znajduje się w opisie do tego filmiku. Pozdrawiam cieplutko, serdecznie, do zobaczenia.